Hej, z tej strony Mr. Gruszek, co pewnie wiecie, bo piszę w tym miejscu, chociaż mogliście tego też wcale nie przeczytać, bo weszliście to tylko dlatego, że w tytule jest Noob Doknes.
Nie. Tudu.
Dobra, już tak nie smutajmy. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wyglądały kulisy powstawania piosenki, znaczy teledysku do piosenki Noob Doknes, a właściwie jak to wyglądało od strony widzów, bo nie znam się z Doknesem, więc nie uczestniczyłem w tym, więc no, wiecie, o co mi chodzi, tak? Wszystko zaczęło się od tej informacji na karcie społeczność Doknesa, z której dowiedziałem się, że na Discordzie będą informacje odnośnie tego, kiedy odbędzie się nagrywki. Jako że zawsze mnie interesowało, jak to wygląda właśnie nagrywki z widzami od wewnątrz, to postanowiłem dołączyć do Doknesland i czekać na tą informację. W środę pojawiła się informacja od Doknesa, którą macie na ekranie, a parę godzin później pojawiła się ta informacja. No więc trochę zasmutany, zacząłem czekać. Więc już następnego dnia pojawiła się informacja z IP serwera, na który od razu po przeczytaniu wiadomości wszedłem. I moim oczom ukazało się to, czyli jakiś parkour zrobiony na szybko, jak widać. I miałem jeszcze trochę problemów z skinem, ale to tak, to nieistotne. Jak widać, Doknes trzymał nas w jakimś akwarium, jak, nie wiem, jak gekona, czy co tam się trzyma akwarium. Trochę klaustrofobicznie, ale ujdzie. Tak. Dalsza część kombinowania ze skinem, który nie chciał mi się wczytać. O, nagle nas wszystkich tepnęło do jakiegoś innego sześciana z kobla, czy ze stone'a tym razem. I dalsze próby naprawienia skina. Tym razem z powodzeniem. Zaczęły się pojawiać jakieś atrakcje dla nas, a ja wyraziłem swoją opinię na temat tego, co aktualnie działo się na serwerze. I zostaliśmy tepnięci z powrotem, tym razem bez szkła i bez parkuru. Albo parkura? Parkuru to guru parkura?
Tu w ogóle śmieszna sytuacja, bo utknął gość ze skinem hakera, więc chyba powinien być zadowolony z tego, że zepsuł, w sensie zbagował, bo teoretycznie powinien się tam znajdować, bo są barier bloki, więc nie wiem, czemu narzeka. Spełnia się chyba. Przynajmniej powinien. Tu powstała nagle wielka dziura, bo ci, co mieli nas pilnować, ci, co testy robili, zaczęło im się nudzić albo bawili się w jakieś eksperymenty społeczne. Dobrze, że zostali ostrzeżeni przed tym, że zginą, zaraz po tym, jak zostali pogrzebani żywcem. Brawo, Doknes. Family friendly. Widać na czacie jest panika. Zrozumiała zresztą. Prośbę o zrobienie większej dziury. Jakieś grawlowe konstrukcje. I większa dziura, która tym razem rozwaliła scenę i mnie też pogrzebała. Ale szybko z tego wyszedłem. Nie wiem, czemu ludzie narzekają, że chamskie. Zobaczymy, co za godzinę powiedzą. Ale to spokojnie. Tutaj zaczęli puszczać nam muzykę, więc poprosiłem o to, żeby puścili Pigstep. Niestety tu mi się nie nagrało, w sensie nagrało się, ale się plik zepsuł, ale głównie to po prostu słuchaliśmy Pigstepu. Po jakimś czasie wyszedłem, żeby zapytać społeczność, czemu nadal siedzą na tym serwerze, mimo że było ogłoszenie o tym, że informacja będzie na Discordzie. Chodzi o tą informację tutaj. A dalej postanowili skakać na tym torze. Ja myślę, że to jakiś fetysz Doknesa. Patrzenie, jak ludzie cierpią. To też jest pomysł na film, to zapisać sobie gdzieś trzeba. Ale tak, tutaj coś tam próbowałem i też mnie coś dopadło, bo sprawdziłem, czy przy tak szybkiej regeneracji uda mi się zabić. Jak sami zobaczycie. Uwaga, czy... No, udało mi się. I tak, tak to wygląda. Tutaj sobie chwilę jeszcze poskakałem, ale nic ciekawego się nie działo. Po około 40 minutach wróciłem zobaczyć, co się ciekawego dzieje. No i w sumie nic ciekawego. Parkour się zmienił, nadal w klimatach netherowego drewna. Na serwerze całkiem sporo osób, co jest dosyć dziwne. W sensie, no, ambicje mają, nie wiem. Może boją się, że jak wyjdą, to im miejsce zajmie. W sumie o tym nie myślałem, ale może trzeba było o tym pomyśleć. Udało się. Tam widzicie Doknesa i klatkę na widzów. Tak jak już mówiłem o jakichś dziwnych fetyszach.
I tutaj nas nagle wywaliło. Tak po prostu. Z serwera. Myślałem, że to będzie koniec testów i będzie nagle informacja, że hej, ale tak napisaliśmy, że dzisiaj to są tylko testy, więc prawdziwe nagrywki będą kiedy indziej, kiedy nie będę miał czasu. Więc troszkę się zasmuciłem. W zasadzie to śmieszkowaliśmy trochę z tego na Discordzie. Tutaj możecie zobaczyć. No, spodziewaliśmy się, ale na szczęście zostaliśmy miło zaskoczeni. I na szczęście serwer wreszcie został aktywowany z powrotem. Poinformowałem o tych dobrych ludzi. Jak widać tutaj latającego Nooba Doknesa. W tle. Tutaj też postanowiłem, że w imieniu wszystkich dopytam, co się dzieje, ponieważ no od jakiejś godziny ponad nic się nie działo, więc oprócz tych parkurów, więc chciałem, no jak widać, dowiedzieć się czegoś. Niestety odpowiedzi nie otrzymałem. Jakby kogoś interesowało, czemu tutaj są takie wstawki, że po prostu jest przyspieszone tempo. Swoją drogą ci ludzie to jest bardzo dobry system anty-AFK. To po prostu chciałem jak najmniej cięć, żebyście po prostu całość widzieli, że byłem, długo spędziłem. I tu zaczęło się coś dziać, bo Doknes wyciszył czat. Wiadomości, które w zasadzie każdego irytowały, ponieważ nie pisał nic konkretnego, a myślę, że część osób już była poddenerwowana tym czekaniem. Wszyscy go próbują okładać. Biedny Doknes. Jak widzicie, mieliśmy tu po prostu skakać pod sceną jak głupi do tej sceny. Więc no tak to wyglądało. W zasadzie to na scenie tańczy Checkmat ze skinem Doknesa, a ten gościu to jest właśnie Doknes, który był kamerzystą. Tutaj możecie to doskonale zobaczyć. Nie powtarzam, to też nie były lagi, spokojnie Doknes to w miarę ogarnął. To jest moje przyspieszone tempo, ponieważ gdyby nie było, nie wrzuciłbym tego materiału, bo dodawałby się przez miesiąc.
Ciekawy odgłos, nie? Takie... Znaczy nie tak. To uderzanie tych rączek, znaczy chodzenie w przyspieszonym tempie. Tutaj Doknes prosił nas o napisanie. Widzicie, nie umiem się wysłowić. Może niektórzy się już domyślili, do której to będzie sceny. Ja jeszcze nie będę mówił. Chodzi oczywiście o tą scenę, jak pewnie widać, albo nie, przez tych wszystkich skaczących ludzi. Ja tu profesjonalnie nagrywam dokument, przestańcie mi skakać. Dobrze, tutaj jakiś dziwny gościu, chyba na F5, nieważne. No tak to wyglądało. Patrzcie się na dealera. Dealer. Tutaj macie porównanie. Wszystko profesjonalnie. O, jest git. Pisząc git zabił nas. Nie wiem, jak to wziąć do siebie. Pamiętajcie, jak Doknes pisze, że coś jest git, albo mówi do was, uważajcie, bo może to znaczyć, nie wiem co, że będziecie martwi. Tu też znowu jakieś problemy z kinem, ze skinem. Ja mam straszne problemy ze skinem. No wiecie, komunikat, że za parę minut Doknes wróci. Parę minut, czyli zakładałem wtedy, że pół godziny. Okazało się, że 10 minut, więc też nie było takiej tragedii. No więc pozostało nam czekać. Gdyby kogoś interesowało to piszczenie, to jest po prostu w tej chwili chyba oglądałem naukowy bełkot i się nagrał jakimś cudem, mimo że miałem nagrywanie gry. Ale jest to ciekawe urozmaicenie. Tutaj też mój komentarz społeczny. Znaczy w zasadzie takie memy. O, i znowu zabici. Jakby to jakaś nowość. Ale <laughs> itemki, darmowe itemki, Grażyna bierzemy. Mój wewnętrzny Janusz się uaktywnił. No jakby to netherite diamenty. Piechotą nie chodzą. Chyba że ktoś zrobi sobie... No w sumie, no dobra, zostałem znowu zabity i wszystko straciłem. Pamiętajcie, chciwość nie popłaca, dzieci, chciwość nie popłaca. I w sumie znowu się nic nie działo. Aż Doknes wyciszył czat, co nauczyło nas, że coś się dzieje. Jak Doknes wycisza czat, A jak się dowiedzieliśmy, mamy znowu skakać ku uciesze Doknesa przed sceną. Przez 10 minut. Łącznie z tamtym to już chyba przez 20. Musiałem też pochwalić grupę, żeby morale wzrosły, bo wiadomo, na pewno część osób już się załamała. Dobra. Znowu Doknes wyciszył czat, czyli jak już wiemy, coś się dzieje. Teraz kolejna scena, co tym razem Doknes wymyśli. Skaczemy przy scenie i co dalej? W zasadzie nie wydaje mi się, żeby to było użyte w oryginale. Chociaż jak tak patrzę, to chyba zostało. Ja z głową w dół, widać mnie tu na teledysku, to chyba jednak te sceny są. Tam obserwowała nas Doc Dealer Sniper. Też cię widziałem, jeżeli to oglądasz, Dealer, widziałem cię. Widziałem cię, nie myśl sobie. Że taki z ciebie ninja. Ty nie jesteś pud ninja. Nie wiem, czemu do niego nawiązałem. Okej. No ale cię widzę. I tak od naszego skakania wreszcie Doknes się odezwał. Turbo ważne zadanie. Coś czymś się podjarałem, że coś fajnego będzie. Okazało się, że mamy wybiegać, z tego co zrozumiałem, ze spawna. Znaczy w zasadzie za checkmatem, ale okazało się, że jednak zmiana planu. Jak widzicie, mieliśmy rozwalać spawna do tych scen. W sensie nie załapałem, bo w zasadzie nie mogłem, bo coś mi nie wyszło, ale nieważne. Ciekawy pomysł moim zdaniem. Fajnie by było, gdybyśmy mieli jakieś przyspieszone niszczenie, żebyśmy tak jak mrówki niszczyli tego spawna, takie widoki z góry. Ale też efekt wyszedł fajny. Ja tutaj miałem taki pomysł, żeby jak wszyscy rozbiegną, to stanę na środku, tak wiesz, tak haha i że jakby nie ogarnąłem. Tylko że jak zobaczycie, no, tylko że nie tylko ja nie ogarnąłem, że nie idziemy, więc zacząłem niszczyć to. Okazało się, że tych rzeczy nie da się, że niektórych rzeczy nie da się niszczyć, nie wiem czemu. Przez co no nie wyszło mi tak jak chciałem, zacząłem niszczyć tu szpital. Powoli skraftowałem sobie kilof i w tym momencie Doknes wyłączył niszczenie. Doknes znowu wyciszył czat. Napisał, że git, czyli co, zabijesz nas?
Tym razem jednak nie. Co się okazało? Pod szpitalem jest zbiornik wodny, do którego wpada dużo osób. I nikt nie chciał im pomóc z administracji, więc nie postanowiłem z tym faktem zrobić absolutnie nic. Zaczęliśmy też pisać teksty piosenek Doknesa, nie wiem po co. Postanowiłem zobaczyć, co u nich tam. Rzucać im dirta zacząłem, żeby się wybudowali, no ale nie mogli się wybudować, wiadomo. I nic to w zasadzie nie dało, tak? Stałem sobie tutaj, coś chyba robiłem, więc książkę chyba czytałem, bo nic się nie działo. I sam jak chciał, wpadłem do dziury, nawet nie do tej z wodą, gdzie są wszyscy, tylko jako jedyny wpadłem do innej dziury, co trochę głupie jest, ale... Tak się stało, no. Wszyscy wołaliśmy o pomoc przez 10 minut. Topili się tu ludzie. Administracja to jednak potrzebuje chyba tego nuba Doknesa, chociaż to chyba nubów za dużo by było. <laughs> Checkmat jest problem, chodź do szpitala. I standardowa metoda zabicia wszystkich. W sumie to Doknes lubi zabijać bogów winnych graczy. Co nie? Konkretnie matematyka. I znowu chyba z pół godziny czekania, które zobaczycie w przyspieszonym tempie. W międzyczasie był jakiś włamanie hakera, który podpalił scenę. Trzeba było odbudowywać. I nie wiem, co znaczy ten komunikat, że znowu przerwa, ponieważ nic się nie działo przez 20 minut, a on napisał, że przerwa. Więc chyba pisał to nie do nas, tylko do tych ludzi tam, z którymi nagrywał. My to w ogóle się dla niego nie liczymy. Oj, Doknes, Doknes. Tam widać, że pomocnicy się zaczęli nudzić. Skorupy żółwia to jest tak jak lejek na głowie. Jak widać, tutaj też zaczęli eksperymentować z nową aktualizacją, co nie skończyło się zbyt dobrze, jak można zobaczyć. Chyba panowie nie oglądali przeglądu Tidzmiego albo kogokolwiek. Albo robili to specjalnie, ale nie chcieli klasycznie dynamitem, tylko woleli wysadzić pół sceny kotwicą. Wysadzili scenę kotwicą. Powinni jakąś lepszą nazwę dla tego bloku znaleźć. Ale spokojnie, bo zaczęli łatać i została tylko płonąca kurtyna. Ogólnie lubię jakiś taki wystrój wnętrz robić, tutaj kombinować. I zaczęli bawić się w... Zaczęli się po prostu bawić. Tak jak każdy ludzie grający w Minecrafta, którym się nudzi. I znowu wyciszenie czatu, czyli coś się dzieje.
A tym czymś jest konkretnie wybuch sceny kolejny. Widzę, że checkmat tam stoi, bo pamiętajmy, to jest checkmat. To mamy dowody. Ponieważ pewnie gdzieś tam Doknes lata, to gdzieś widać, ja sobie wyłapałem albo nie lata, ale to jest checkmat, tak? Doknes tylko do nas pisze. Tam wam dałem jeszcze staty. Tu macie komunikat. I tak w zasadzie to będzie na tyle. Tutaj jeszcze jakieś zabawy, ale ogólnie na tym się skończyło. Jeśli kogoś by interesowało, ile zajęło czasu od mojego pierwszego wejścia na serwer do tego momentu, zajęło to 2,5 godziny, więc nie wiem czemu tu przy godzina 5. No faktycznie przez jakiś czas wychodziłem z niego, więc to może tam półtora godziny zjadło, ale ogólnie odkąd wszedłem, odkąd aż wyszedłem, minęło 2,5 godziny, więc zmontowałem ładnie wam to w pół godziny. Chciałbym szybciej, ale naprawdę było dużo materiału, jak widzicie. Więc mam nadzieję, że docenicie moją pracę łapką w górę. Ewentualnie, jeżeli podoba wam się mój kanał i zechcecie mnie wesprzeć subskrypcją, a jeżeli chcecie mieć powiadomienia o moich filmach, to możecie zostawić dzwonek. Na razie, jak widzicie na moim kanale jest to takie trochę nie wiadomo co, ale powoli będę tak zmieniał format, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak to będzie wyglądało, to właśnie zostawcie dzwonek. No typowe żebranie na koniec odcinka musi być, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Mam nadzieję, że się jeszcze usłyszymy. Może kiedyś zobaczymy. A Doknes, jeżeli to oglądasz, to w sumie lepiej nie.